Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźmy na krótką chwilę wyjaśnienia. Najpierw do tej dzisiejszej Ewangelii. Ona jest rozbita na dwie części. Pierwszą mogliśmy słyszeć w zeszłym tygodniu. Pan Jezus opowiedział przypowieść. Gospodarz wyszedł i obsiał swoje pole pszenicą, a w nocy przyszedł jakiś nieprzyjaciel, ktoś mu nieżyczliwy, jakiś wróg i na to samo pole zasiał chwast. Był to albo konkol, albo życica, w każdym razie coś, co kiełkuje i rośnie wraz ze zbożem i przez długi czas jest do zboża bardzo podobne. Kiedy jakiś sługa poszedł na pole i uważnie przyjrzał się temu, co tam rośnie, doniósł Panu, że ktoś musiał posiać chwast i zaproponował, że oczyści pole z tego chwastu. Pan jednak na to się nie zgodził. Powiedział, że słusznie obawiając się, wyrywając chwasty, można zniszczyć także pszenicę. Tym bardziej, że natura tych chwastów jest podobno taka, że one nie tylko gęsto rosną między źdźbłami pszenicy, ale nawet owijają się swoimi korzeniami wokół korzeni pszenicy, także nawet rozpoznając chwast, chwytając go palcami, próbując wyrwać, można przy okazji zupełnie niechcący uszkodzić także pszenicę. Jakie jest rozwiązanie? Ten Pan mówi, pozwólcie obu róść aż do żniwa. Dopiero kiedy przyjdzie żniwo, kiedy dojrzeje i ten chwast, i to zboże, wszystko się zbierze i wtedy się oddzieli zboże od chwastu. Chwast się po składa w wiązki i potem będzie służyć jako opał, a pszenicę zmiele się na chleb. Poczekajmy do żniwa. Czego Pan Jezus chce nas nauczyć przez to? To trochę tak, jak kiedyś przyszedł do jednego księdza i człowiek mówi, he, proszę księdza, jak to jest? Moi sąsiedzi sześć dni w tygodniu pracują, obrabiają pole, urosła im pszenica, zebrali i mają. Oni w siódmym dniu, w niedzielę zawsze od rana godzinki, potem do kościoła, potem pobożni i w ogóle tacy rozmodleni. A ja zrobiłem eksperyment. Przez cały rok nie chodziłem do kościoła, jak ta pszenica rosła, w niedzielę też szedłem na pole i pracowałem. I tak prawdę powiedziawszy, to mi się wydaje, że ta moja pszenica nawet jest ładniejsza niż u nich. I nic się nie stało. No to co ksiądz na to powie? Powiem na to, że Pan Bóg wyrównuje rachunki nie zawsze w porze żniw.
My tak sobie nieraz myślimy, że od razu jak człowiek zrobi coś złego i zgrzeszy, to natychmiast Pan Bóg powinien go ukarać. Od razu zrobić, wymierzyć sąd, sprawiedliwość. Bo my tak działamy. Niechby nam tam ktoś tylko coś zrobił czy powiedział. Od razu reagujemy, słusznie czy niesłusznie, w takich emocjach i w taki sposób, że potem często tego żałujemy. A potem myślimy nieraz, a trzeba było odpuścić, ugryźć się w język, zrobiła się z tego straszna awantura. Jakby człowiek umiał czasami zamilknąć, o wiele byłoby lepiej. Z drugiej strony mamy też takie doświadczenie, zgrzeszyliśmy i nic się nie stało. Skąd się biorą złodzieje? Bo raz ukradli coś ze sklepu, wynieśli, nie włączył się alarm, udało się, nic się nie stało. Więc spróbuje się drugi, trzeci raz, a potem jeszcze więcej. Ktoś nie przyszedł w niedzielę do kościoła, opuścił dzień pański i nic się nie stało. Okazuje się, że pszenica na jego polu rośnie tak samo jak na polu sąsiada, co w niedzielę chodzi do kościoła. Nic się nie stało. Pan Bóg nierychliwy, ale sprawiedliwy. Tak nasi przodkowie mówili, mieli takie przysłowie. To Pan Jezus właśnie mówi w tej dzisiejszej przypowieści, w tej Ewangelii. Nie od razu są widoczne skutki naszych działań czy naszych zaniedbań. Pan Bóg nie natychmiast wyrównuje rachunki. Nie od razu wydaje sąd, ogłasza wyrok i go wykonuje. Trzeba czasami poczekać. A może, jak śpiewaliśmy w dzisiejszym psalmie, właśnie na tym polega, że Pan Bóg jest łaskawy, że każdemu z nas daje czas, żeby się poprawić, żeby naprawić to, co zepsute w naszym życiu. Może na tym polega łaskawość Pana Boga. Nie, że nas nie karze, że przymyka oko, tyle daje szansę nawrócenia i poprawy na właściwą drogę. To są pytania, które rodzą się, kiedy słuchamy dzisiejszej liturgii słowa. Pytania, które budzą w nas nadzieję i ufność, a jednocześnie mobilizują nas, aby nasze uczynki były jak pszenica, pożyteczne, zaspokajały głód, potrzeby nasze i naszych bliźnich, żeby nie były bezużyteczne i szkodliwe jak chwast. Amen.